No witam jeszcze raz z Zatonia. Zjechałem tutaj z Kasią do Zatonia. Za chwilę będę jechał na cmentarz do moich ukochanych rodziców, jak i brata, babci, żeby zapalić tam mm, znakiem pamięci yy, znicze, pomodlić się i tak dalej. No, jestem tutaj w Zatoniu, jak widać. No. To jest e, miejscowość, tu gdzie mieszkali moi rodzice, świętej pamięci brat i babcia. No i to są moje strony, takie bardziej rodzinne, tam megawatt jest. I można wiele pospominać e, pewnej okazji. No tam kiedyś był sklep na Białowej, no ale to jest nie do objazdu. No i tak tutaj nagrywam po prostu. No. O, jest raz. Tak. Coś tego Zatonia. Zimno. Tak. To jest tak na wprost właśnie tej. Tu jest przychodnia górnicza. Tu kiedyś dawno, dawno był szpital. No tu babcia kiedyś leżała w moim szpitalu. Dawno, dawno, jak pamiętam. Ta jest przychodnia jakby Megamedu. No. No i tutaj tak zejdę. No. Tutaj mamy postę, tu jest posta właśnie za mną. No. No i to są moje były strony rodzinne w Zatoniu, bo przecież mieszkałem w Zatoniu. No przecież jak rodzice żyli, świętej pamięci, no to w Zatoniu się mieszkało i ogólnie, no. No, Zatonie to jest no, moja miejscowość, nie? Po prostu, no. A tam mieszkam Bogatyni na Turowskiej, nie? Po prostu, no i tak dalej, nie? W ogóle. No mam tam, mieszkam w domku trzysłupowym na Turowskiej. Mam jeden pokój miejski, znaczy taki półśredni, e, kuch, kuchnia taka sobie, łazienka mała, no i no.
To takie niby małe mieszkanie, a płacę, kurkona, jakby płacił kurde cztery mieszkania. No nie wiem w ogóle, że... No nie chcę się wypowiadać w ogóle na ten temat, po prostu. No ale jeżeli chodzi o, o małe pomieszczenie, e, pokój, e, kuchnia, łazienka, a płacę, kurkona, jakby płacił kurde cztery mieszkania na mnie po prostu. Nie wiem, po prostu, że... No i to byłoby na tyle. Dobra, no i tutaj tak nagrywam się. No i tutaj, no bo tu jest... No właśnie. No. I to byłoby na tyle. No.